Cześć, jestem Creeper Yt Game, przestań zamiatać! Witam was w odcinku Tylko jeden slot na broń challenge. Jest ze mną oczywiście mój e, przyjaciel Wojtas.
Dzień dobry!
No i Daniel się przywitał chociaż raz. Jak słyszycie przegłos, to przepraszam, ale nie umiem tego naprawić. To gdzie lecimy?
Dokładnie.
Gdzie lecimy? Hona hamburgerka.
Um, dobrze.
Zjemy sobie hamburgera z McDonalda.
Dokładnie.
No, dokładnie.
Albo cheeseburgera.
Albo McRoyala.
Albo inną kanapkę z McDonalda.
Albo pójdziemy do K F C.
No i zjemy Zingera.
Oj, oj, zingery. Nie jadłem nigdy.
No ja nie wiem, może z raz.
No ja jadłem stripsy, dobre są też. Ostre, ale epickie. Nie, jakie epickie? No dobre są, bardzo.
<laughs> Epickie, takie rzadkość skina w Fortnite.
No rzadkość jedzenia, nie? Właśnie lepszą. Legendarne to są właśnie te, te możecie sobie udawać, że jesteście w Fortnite i wybieracie sobie. Zostaw moją broń!
O kur...
Co za typ, no nie wie.
O kurde!
Zostaw moją... No widzisz to? Ja stąd lecę! Nie, ja stąd idę! Okej, mam broń. Mam, mam tylko jed-, mam tylko jeden slot. Mam, mam tylko jeden slot. No nie, chłopie, ja umrę, nie? Umieram. Dobra, leżą obaj! I jesteście słabi, chłopacy. Mam pompę, dobra. Chłopie, ja nie mam, ja nie mam, ja umrę. Umieram, stary. A. Lego Kanji! Chodź ze mną do toalety. Chodź. Jej. Do toalety! Okej, jak nie chcesz, to nie. Pyk. Mam, okej, miał kości, mam, miał lepszą pompę. Dobra, czyli mam, ja mam tylko jeden, ja mam tylko jedną broń, rozumiesz to? Zero leczenia, nic. Jezus Chryste! Nie, nie, nie! Przyjacielu, zostaw mnie, proszę cię, proszę cię, no. Stary, ja nie mam, ja nie...
Uratuję cię z moim...
Kogo zabiłem? Aha, nikogo. Widzę go? Nie! Widzę go, na dole jest, na dole jest. Albo na dwóch. Umieram, nie, ja stary umieram, ja jestem dead. O nie, ała. Chłop cheaterem jest. Dawaj go, klep go. Czemu wziąłeś łuk? Wytłumaczysz mi to?
O, dobra. O! O, brawo Wojtas, jedna broń sta... O, no grzeczny, no ale to się pokręcę. Mam ładny chyba plecak, nie? Worek treningowy. Nie? Może gadałbyś, co? No widzicie co chłopie? Nie wierzę w typa. Na moim własnym odcinku się nie odzywa. Cześć przyjacielu. Dostałem setkę drewna.
Chłopcu po prostu do burgera.
Ej no, czemu się nie odzywałeś, powiedz mi?
Brawo, już.
Mm. Tylko mów coś, błagam cię, bo to trochę... Dobra, kupuję sobie te dwójki z Kokstala. A nie po co nawet to kupiłem, nie?
Czekaj, to my w końcu robimy one.
Ale nieważne, będę miał taką broń. No czekam.
Co my w końcu robimy? Pierwsza broń challenge czy one slot?
Jaka broń?
Co?
Jaka broń? Teraz zrobię zadanie.
Ja no to bo tak nie
I pyk, dobra. Zobaczymy, czy nam się uda. Wiesz co ja mam za bronię?
Ja mam tylko łuk.
Czemu łuk wziąłeś?
To bo to pierwsza broń, którą zobaczyłem.
No wiem, że dobra broń, ale nie mogę wziąć czegoś innego. No nie wiem czego, no. Banana.
Ta, bananem bym.
No byś, byś, na, byś nawalał, stary.
Ej, chodź zrobimy deala. Chłopie, chodź zrobimy deala.
Jaki młody! Nie chcę łuku, nie chcę!
Ale daj mi ammo do łuku, ja ci dam ammo do pistoletu. Dam się.
Dawaj! To tak mało. Dobra, chodź, jedziemy do buska.
Już jedziemy.
Transformers, odzywaj się, dawaj.
Do, do Józka pójdziemy.
Transformers activated.
O kurde, chłop będzie jeździł tirem. Czekaj! Chcę jechać.
Nie mam prawa jazdy.
To jest, nie, będziemy normalnie tir od, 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 od
Idziemy stąd.
Nie, nie, nie powinieneś prawo jazdy.
No nie powinno mieć prawa jazdy, nie? Powinno mnie wyrzucić. Ale drifcik ładny.
Nie no, McDonald's, McDonald's, znaczy McDonald's, Coca-Cola by się wywalili interesy.
Ja tylko jako koko, o.
O kurde, ty wysiadka!
Ja mam bomby.
O! O nie!
Oberwał pięćdziesiąt sześć. Chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Stój!
Idę. Są tu!
Tu jest chłop?
Dawaj ich! Dawaj ich, strzelcu! Dawaj ich! Dawaj ich!
No nie wierzę. Z tej, z tej broni się nie da, dobra, to lecimy z drugą y, próbą.
Nie no. No.
Like a catchy. Po raz kolejny, co ty masz za kulę, chłopie? To gdzie teraz lecimy? Co? Okej, to ja będę z wami gadał. Yy, bo będę coś... O nie, ja mam trzysta pingu, czterysta.
Dobra, panowie, lecimy na...
Czemu ja mam na, tak, na filmie takie beznadziejne F P S-y? Znaczy, yy, pingi. trzysta, spadaj już. Stytka, dobra, może być. O nie, znowu wpada. pięćset chyba, czy trzysta nawet.
Tak jak na...
pięćset.
Tak jak na Rocket League'u, tak jak na Rocket League'u.
Ale szybko ten bus je, ale szybko ten bus leci.
Powrót do Rocket League'a. Normalnie. No, jak narodowy.
Ja mam lagi, nie?
Kasa
Weź mnie nie dobijaj, dobrze? No. No, wiedziałem, że tak powiesz. No nie, no znowu ma... Możecie mi co chwilę nie spadać i wskakiwać, bo to bez sensu się robić. No i trzysta siedemdziesiąt pingu. O nie, znowu setka. No ja nie wierzę w tę grę. Może dać mi jakąś broń fajną. A mogliście mi chociaż te F P S-y nie dodawać, co? No jaka setka? No ty słyszysz, ile oni mi dają?
Słyszę, słyszę.
Jak to słyszysz?
No i ja pierwsze jaką broń mamy M K.
Ja mieć...
Kurde, była tu pompa, no nie jestem dzbanem.
Ale możesz wziąć, tylko, tylko jedną broń możesz mieć w ekwipunku. Nie pamiętasz? Choda mnie strzela, nie wierzę.
Chwila. Jesteś takim dzbanem.
Ja jestem takim dzbanem?
Nie, no jesteś dzbaneiro.
Idę do niego, bo mnie wkurza.
Dzbaneiro.
To jest bot czy co?
One slot challenge. O kurde. Leży.
To żaba do mnie strzela, co?
Żaba.
No, mordercza z...
Fioletowe, fioletowe Lamborghini.
Lamborghini?
Dobra. Co mi dasz, panie taksówkarzu?
trzydzieści F P S-ów.
I co mi pan da? Drewno. I dostałem new poziom. Mam dwudziesty pierwszy.
Ja mam osiemnasty.
Widać. Porozmawiaj z... Super, panie.
Ale ja mam lagi, nie? Chryste, panie.
Wiedziałem, że to zrobisz.
No.
Ale jesteś.
Podpalam się, dobrze.
Ojoj, kto do mnie strzela?
O kurde. A!
Widzę go.
A! Maryla Rodowicz! Tam pompę.
No dawaj, kidosku, chodź tu. Taki mądry jesteś. Jej! Trafiłem, kurde, idę stąd. Idę na górę. Może go z góry zabiję, nie? Jak trafię legendarną pompę, to ja będę szczęśliwy. Ale pewnie i tak nie trafię.
No ja mam... Ja mam pompę. Tyle.
Pompa trzy M K. Nie, niech będzie pompa. Jaki ja mam lagi totalne, nie? dwieście pingu. Super. Trzy skrzynki, lol. Chcesz może potkę?
Eee, dobrze, dobrze.
O, druga potka. Ale fart. Chłop uciekł, nie? Chłop jest gone. Chłop umarł.
Zjadł chleb i zginął.
No. No co jest z tymi rzeczami? No, ja mam pięć grenades, no. Co jest grane? Gdzie jest ten konduktor? Konduktor, gdzie ty jesteś? Panie konduktorze, Gira w samolocie.
O kurde!
Legendarna pompa! No nie, co jest? Co jest? Nie, ja nie kłamię, patrz.
Jak ty to robisz? Co ty zrobisz?
Magic. Joj! Drugi. Typa słyszę, tu jest.
Dobra, musimy ich zniszczyć. O kurde!
Counter Strike. Idź, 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 idź. Rush B, rush B.
Buduj mój, buduj mój senseju.
Gdzie to jest? Na górze są?
Dawaj!
Na dole są. Nie, na dole są.
Dawaj! Stachu!
Stachu Jones?
Stachu, dziura w samolocie.
Stachu Jones. Gdzie oni są? Widzisz ich?
Nie.
No też ich nie widzę. Chyba są na górze.
O, biegnie sobie.
Dobra, ryzyk. A dobra, nie w sumie.
Ja idę na górę, dobra.
Nie, nie ma ich chyba.
Halo? Stachu? A, rzucałem rękę.
To ja rzuciłem granate'a. Ja rzuciłem sobie Nejdziora. Nejdzika. Ale ja mam potężny lód, nie?
A, widzę ich, widzę ich!
Nie są? Nie są.
Są tu!
Na dole, na samym dole.
Tu są u ciebie?
No tu gdzieś, gdzieś tu. Tędy.
A widzę go! Idę po niego. Zaraz zrobię mu Arkeoa.
Nowego tatusia.
Dawaj, Arkeoa mu robimy.
Nie. Daj mu normalnie.
Nie, nie, Claymore Kick? Może F pięć? Tu jest chłop, tu jest chłop.
Ta, może od razu Spear. On będzie leczyć! Wbijamy w to! Leczy! Nie! Nie no, moim...
No i chłopie, co ty chciałeś od nas? No co, co, co? Ma apteczka. Stary, ty nawet nie wiesz, jaki ja mam lud, zobacz na moim filmie. Masz amunicję do pompy? Czy nie używasz pompy? Używasz czy nie?
Używam.
No to nie jest team pompy. Wychodź. Szukałem amunicji. Dobra, uspokój się, dobra? Normalnie się zachowuj. No. Tak. Po filmie możesz takie rzeczy trzaskać. Gdzieś tu są... O, nejdziki znowu. Podciął mi. Przecież ja mam... A dobra, już sobie sobie wezmę. Trudno.
Dwie osoby mnie obserwują. Fajowo!
Masz nowych obserwujących. Lecimy. Ile ja mam nejdów, no! Masz jeszcze może jednego nejda? Niech to.
Jeśli jeszcze jeszcze namówię, polecam.
Oj, oj! Burning down, nie?
Coś zrobił.
Burning down.
Kurni, Wojta down!
Ja się palę! A! Palę!
Chodź, robimy klakson.
Pomóż mi! Ta się bije szybę. Jak ty jeździsz?
Wow! Nie, to auto jest dobre.
Potrzebuję mechaniczny łuk wybuchowy. Co, ja mogę stąd wyjść?
Ja jadę nowszą wersją.
A! Wracaj tu!
Dobra, robimy. Dawaj, czerwony!
O Jezu, no nie wierzę, coś mi odwalili. Uciekaj z miejsca zdarzenia. Mnie tam nie było. Wszystko się pali. O nie, ale to jest dziwne.
Burn, Fortnite down!
No.
Siadaj! Siadaj, synu!
Jest, jest skrzynka.
Synu, siadaj!
Potki.
Strefy, synu.
Oh really?
It's lit!
A co daj suba?
Siadaj!
Nie mogę wsiąść, ojcze. Wyłącz tą muzykę! No, idziemy. Co ty robisz, chłopie?
Od dziś auta Fortnite są wodoodporne.
Ty zepsujesz nam spoiler!
Jakie? Co znowu zrobiłem?
No z tyłu, żeś spoiler zniszczył.
No tak, i dobrze.
Niedobrze właśnie.
O kurde. O nie, to będzie chyba nasz ostatni odcinek.
Dawaj, lecimy. Adam Małysz!
O nie! O, dwa metry! O kurde, znowu.
Zony. Pędź.
O nie, jeszcze tyle.
Dawaj, lecisz. Dawaj.
Lecimy!
Lecimy!
Tak, tak, dzieci wodne.
Dobra, jedź, a nie.
Ale nie woda. Nie mało paliwa. Jesteśmy zgubieni. Kurak! Chodź, stój! Kurczaczku! No nie zabijaj go! Kurczaczku!
Jezu, myślałem, że zaklinowałem mnie.
A, bawię się z kurczakiem.
I trzy potki dostałem, nie?
Kurczakowanie, palę to.
No i ja, ja nie wierzę w swoje szczęście. Normalnie chica, nie? Chica. Pizza! Yeah! To jest typ. To jest typ. Ratuj!
Łap! A, typy!
O, już po mnie, już po mnie.
No to po mnie też. Ja mam tylko pompę, znaczy ty masz tą pompę, dobrą. Dostał! O Jezu. O Jezu. O Chrystus!
Grenade power!
O ja. Chrystusie. Nie zabijaj mnie, proszę. Chrystusiu.
Oberwali obaj? O nie, to jest mój przyjaciel. Zostaw mnie! Nie chciałem, ała!
Ła, moje uszy. Nie, synu, nie bij mnie. Dawaj.
To są dwa boty, nie? To są dwa boty. Dwa face klany, nie?
Ale masz aimbota?
Dwa face klany.
Ale masz aimbota.
Jak ja jeszcze żyję?
Ale masz aimbota.
No dobra, no to kończymy odcineczek.
No.
Dziękuję za oglądanie, wbijajcie do Wojtasa. No i co mam powiedzieć, no co mam powiedzieć. Wbijajcie i yy, papa.